Siemaneczko, moi widzowie. W dzisiejszym odcineczku zareagujemy sobie na kolejną piosenkę Friendz. I tym razem tytuł to jest GOAT. Nie słuchałem, widziałem tylko refren, a tak się nie słuchałem. Co?
Tu miała być taka epicka przemowa, że przeszliśmy wiele, ale liczy się to, ile jeszcze przejdziemy. A najważniejsze jest to, że przejdziemy razem. Czy nie?
Dziwny wstęp, ale dobra.
Każdy z nas to
O, już ciszę to trochę. Mam na maksa podgłośnione. Nie chcę domu całego rozwalić. <laughs> Takie od razu do refrenu przejście takie dla mnie średnie, ale dobra.
Gramy w to aż do upadku. Rzut za trzy, gdy poda brat mu. Każdy z nas to skład na lata, nie na lato. Odpalaj nam symulator.
O, i więcej już nie słyszałem.
Głowa paruje mi od tych pomysłów. Sam nie wiem, w co ja się zaraz pakuję. Twoich przyjaciół ja biorę w cudzysłów. Moich przyjaciół zabiorę na Kubę. Pliki, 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 pliki wszędzie. MP4 albo JPEG. Tobie to by już buzował dekiel. Ja chcę robić tego jeszcze więcej.
Przypomina mi... Ogólnie ta piosenka tak mi przypomina o Boziu, jak on się nazywał? Czekajcie, jeszcze raz posłuchamy ten fragment.
Przyjaciół ja biorę w cudzysłów. Moich przyjaciół zabiorę na Kubę. Pliki, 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 pliki wszędzie. MP4 albo JPEG. Tobie to
Ktoś tak śpiewał, ale nie pamiętam kto. Nie wiem, czy Neon miał taki...
pliki, pliki wszędzie. MP4 albo JPEG. Tobie
Ktoś też taki właśnie miał gust jakby muzyczny. Nie pamiętam, czy Neon, ktoś taki właśnie.
to by już buzował dekiel. Ja chcę robić tego jeszcze więcej.
Hi widzu, mam cute top, no i mam biżu. Low key swag stylu na zbyciu. Móc to chcieć, znaczy chcieć to móc. Ja chcę mieć codziennie tak w życiu. Ja i moja familia, nie wymienię ich za milion. Nie robimy nic byle jak, robimy, żeby nam
Takie fajne, ale tylko nie wiem, czy tak pasuje mi, że taka jakby tak nisko mówi Kinia. Znaczy właśnie wysoko. W sensie, że tak piszczy jakby. <laughs> No nie chcę obrażać, ale no wiecie, o co chodzi, że tak lekko jakby mówi.
wyszło. A, cały dzień i całą noc.
To jest lepsze.
Robimy, żeby nam wyszło. O, cały dzień i całą noc.
To jest...
Bo
Każdy z nas to gramy w to aż do upadku.
Czajnik coś ma takiego, że w tych piosenkach jego coś tak wlatuje do głowy. Chce się śpiewać czasami.
Rzut za trzy, gdy poda brat mu. Każdy z nas to
Go.
Skład na lata, nie na lato. Odpalaj nam symulator.
W sensie taka bardziej młodzieżowa piosenka. Nie wiem, żeby ktoś za kilka lat śpiewał, ale GOAT. Taka młodzieżowa, ale ogólnie fajna.
Każdy z nas
Jak na młodzieżową piosenkę to fajna. O, nie gadaj, że X-Flash jest. O, ostry.
Gramy w to aż do upadku. Rzut za trzy, gdy poda brat mu. Każdy z
Mi się wydawało, czy to jest X-Flash? Ciekawe, gdzie to było nagrywane i w ogóle kiedy.
Skład na lata, nie na lato. Odpalaj nam symulator.
Wszedłem jak orzeł kozioł, dziś coś nie coś potrafię.
O, już tak z kozą. Przypomina mi to zdjęcie Messiego jedno, ale dobra.
Ja młody Leo Messi, sam
<laughs> O wilku łowa.
ogarnął sprawę. Przybijam piątki z ziomem, wersy na dychę kładę. Każdy z nas
Nie, Justek. Justek, Justek, twórz piosenki, naprawdę. Świetnie się słucha Justka, jeśli chodzi o piosenki.
daje radę, to wszystko zgodnie z prawem.
Żadnego wezwania do sądu, a mówię wam, że jestem goatem. Ja mówię, co sądzę, nieważne pieniądze, ubrania czy Porsche. Się nie zastanawiam, ja tylko się staram, by było nam dobrze. A z nimi to proste.
Fajnie jest widzieć youtuberów, którzy są tacy młodzieżowi, nagrywają taki content, no można powiedzieć, że dla młodszych ludzi, a naprawdę tworzą piosenki z sensem, nie jakiś kurka wodna, brybry, patapim, pij wojankę, albo jesteś Sigma, albo nie, tylko oni po polsku po pierwsze mówią, a po drugie oni normalnie mają piosenki, w których cokolwiek jest, jakieś słowa, sens. O, z ostrym scena.
Myślałem, że już nie wstanę, kiedy skończyłem na glebie. Szczęście chodzi ze mną w parze. Ze mną zawsze numer 7.
Fajna zwrotka, tak Paliona mi to, tak czuję Paliona, nie wiem czemu.
Ale goat, ale goat, ogarnął całe zło. O, myślałem, że
Tak upadek, wstaje, takie coś on śpiewał.
tego nie dźwignę, ale z nimi to byłoby dziwne.
Fajnie. Ale to wydaje mi się, że kiedyś to było nagrywane, bo jak Ostry z kontuzją latał o łożu.
Każdy z nas to
No nie, raczej nie.
gramy w to aż do upadku. Rzut za trzy, gdy poda brat mu. Każdy z nas to
Go, go.
skład na lata, nie na lato. Odpalaj nam symulator.
Każdy z nas to
O, w ogóle ten pan tu. On się przedziera, nie kojarzę, kto to jest. To kogoś mi on przypomina, ale kto to ma być? Nie pamiętam, jak on się nazywał. Też się często pojawia. Szymek jest. Ogólnie? Fajna piosenka. Nawet nie wiem, czy nie lepsza niż Do jutra, które tutaj właśnie się wyświetla. Szczerze, fajnie to się naprawdę słucha. Jakby, jak na to, że to tworzyła ekipa jakby, no bo oni jednak tam nie jest jedna osoba, to fajne, bo ogólnie ja tak średnio przypadam, jak ekipy jakieś tworzą piosenki. Akurat nie będę ten... W sensie, kurka wodna. Średnio mi się podoba, jak po prostu dużo osób śpiewa. Jak jest, no na przykład, nie wiem, jedna osoba, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma i tak dalej śpiewają. A tutaj właśnie tak było mniej, jakby Wika i Wera tam miały jedną zwrotkę, reszta to koniec ostry, początek czajnik, środek Justek, to fajnie brzmiało naprawdę. Nie było aż takiej mieszanki, no fajnie, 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 fajna piosenka naprawdę. Naprawdę, mega piosenka, fajnie, podoba mi się. Fajnie, będzie na Spotify'a. <laughs> W ogóle koszuleczki nowe wyszły z Goatem. Nie wiem, czy bym tytułu nie zmienił, ale to pewnie dlatego, że to jest takie młodzieżowe i w ogóle Goat. Tylko dlatego pewnie, bo tak to pewnie jakiś inny tytuł by był. No dobra, no co? Piosenka zarąbista. Polecam serdecznie. No i co widzę? To było na tyle w tym odcinku. Siemanko!